Związek Kynologiczny w Polsce. Co to za organizacja, jakie cele jej przyświecają, w jaki sposób ona je wykonuje. Jak wiemy, jest to organizacja, która zajmuje się, która grupuje hodowców i miłośników psów. Czyni to od 1938 roku. Należy ona do FCI, czyli Międzynarodowej Organizacji Kynologicznej, jako jedyna w Polsce. No takie są zasady tej Międzynarodowej Organizacji Kynologicznej, że tylko jeden związek w kraju może do niej należeć, a Związek Kynologiczny w Polsce jest największym tego typu związkiem w Polsce. Oznacza to, że hodowcy należący do ZKWP należą też do FCI. Ale co właściwie ten Związek Kynologiczny w Polsce robi? Dlaczego on jest, w jakim celu został stworzony i dlaczego ktoś może chcieć w ogóle do niego należeć, czy też opierać się na opiniach, na tym, co ten związek twierdzi. Najważniejsze to nadzór nad hodowlami, czyli sprawdzanie narodzonych psów, warunków hodowli, kontrola nad zachowaniem standardów rasy i hodowli, czy psy są w odpowiedni sposób badane, czy są badane na cały szereg chorób, na te, które mają być badane. Po prostu ten związek ma nadzór, ma pilnować wszystkich hodowców, wszystkich tych członków należących do tego związku, żeby wykonywali swoją pracę w sposób prawidłowy, według standardów, według prawa i w sposób odpowiedzialny. A ten związek jako jeden z niewielu na świecie sprawdza to, czy naprawdę dochodzi do tego, czy naprawdę odbywa się to tak, jak powinno się odbywać. Kolejnym zadaniem tego związku jest wydawanie rodowodów, metryk, organizacja wystaw i szkoleń. Po co to wszystko? Po co to wszystko jest robione? Jak należy na to spojrzeć ze strony odwrotnej, czyli chcącego kupić psa szczeniaka? Żeby kupujący miał pewność, że szczeniak, którego będzie kupywał, nabywał, jest z odpowiednich rodziców, z odpowiedniej hodowli, zbadany, sprawdzony na szereg chorób, że po prostu spełnia wszystkie standardy, jakie są danej rasy. Rodzice byli zdrowi, dziadkowie byli zdrowi, nie mieli jakichś chorób genetycznych, są spełnione wymagania, jeśli chodzi o wzorzec z rasy i że były hodowane w odpowiednich warunkach. Oczywiście pamiętajmy, że to, że jakaś hodowla należy do Związku Kynologicznego w Polsce, nie oznacza z automatu, że to jest coś w 100% pewnego. Tu nigdy nie możemy postawić, nie ma organizacji, która by sprawdzała wszystkie hodowle co tydzień czy coś. To jest po prostu niemożliwe w sposób praktyczny. Ale zawsze sprawdźmy też opinie, zawsze sprawdźmy też sami naocznie, jak ta hodowla przebiega, w jakich jest warunkach, sprawdźmy dokumenty, tylko że ten związek niejako jest bardzo dobrym wyznacznikiem tych hodowli, które robią wszystko w sposób prawidłowy. Ten dozór, wymagania, jakie on nakłada, jest naprawdę świetnym wyznacznikiem, czy ta hodowla jest taka, jak trzeba. Ale jak zawsze podkreślam, zawsze sami też sprawdźmy. Wróćmy jednak do tego związku. Można zadać pytanie, czy musi istnieć taka organizacja. No niestety wiemy, jaki jest świat i jeśli chcemy, żeby te hodowle, te psy rasowe były na odpowiednim poziomie, zachowały odpowiednie wzorce, standardy, musi coś być nadrzędnego, które sprawdza i hodowle, i wystawy, i te szkolenia, tak żeby to wszystko odbywało się w taki sposób, jak trzeba, żeby nie dochodziło do zmian, żeby ktoś zbyt lekko, można powiedzieć, nie podchodził do tego, co powinien robić w odpowiedni sposób. Jeśli chodzi o wystawy, konkursy, szkolenia, to ktoś musi to organizować, ktoś musi zadbać o odpowiedni poziom tego wszystkiego. Jeśli chodzi o kursy, szkolenia, nigdy nie byłem, chętnie bym jakieś takie zorganizował, ale jeśli chodzi o wystawy, byłem, były na naprawdę wysokim poziomie, bardzo fajne, bardzo profesjonalne, no podobało mi się. Wróćmy jednak jeszcze do tej organizacji. Pamiętajmy, że to jest olbrzym, 47 oddziałów terenowych, dziesiątki tysięcy członków, ponad 100 wystaw rocznie, tak jak wspomniałem, na naprawdę dobrym, wysokim poziomie, międzynarodowym poziomie. Pamiętajmy, że tutaj nie mamy się czego wstydzić i ten poziom, jaki te wystawy w Polsce prezentują, jest naprawdę światowy. No to nie jest do końca moja opinia, nie mam porównania ze światem, ale kilka osób, które znam, które się interesują, biorą czynny udział, można tak powiedzieć, twierdzi, że jesteśmy na światowym poziomie i to nie chodzi tylko o te wystawy, ale też o te psy, które mamy. I mam nadzieję, że duża w tym zasługa nie tylko ludzi, miejmy nadzieję, że ludzi, ale ten związek też niejako ma tą opiekę nad tym wszystkim.
Co by tu jeszcze powiedzieć o tym związku, żebym nie był jakimś hiperoptymistyczny w jego stosunku. Nie mam z nim nic wspólnego. Jakoś nasze drogi nigdy się nie spotkały, chyba jeśli chodzi o to, że byłem na wystawach i znam kilku hodowców należących do tego związku, ale tak to nie mam z nim nic wspólnego. Po prostu mam nadzieję, że tego typu związki pilnują po prostu, żeby to wszystko działało tak jak trzeba. Wiemy, że nie wszyscy hodujący psy robią to tak jak trzeba. Jest to naprawdę niewielka grupa ludzi, ale jak wiemy, niewielkie zgniłe jabłko potrafi zepsuć całą masę i ludzie nie patrzą na tysiące hodowców dbających, spędzających całe życie na tej hodowli, oddających serce tym psom, chcącym, żeby te szczeniaki trafiały do jak najlepszych domów, a trafi się niekiedy taki, nie mam tutaj łagodnych słów, trafi się tu taki człowiek, który robi to w złym źle, no i odbija się to niestety na tysiącach ludzi, którzy poświęcają temu życie, no ale no niestety już tak jest, że widzimy te wady, a często nie widzimy zalet, no ale miało być o związku. Jeśli będziecie chcieli coś jeszcze o tym związku, czy o tym podobnym organizacjom, zadajcie pytanie, spróbuję na nie odpowiedzieć. Jeśli sam nie będę wiedział, no to po prostu znajdę telefon i <laughs> zadzwonię do tego związku. Wtedy już będę miał z nimi kontakt. Mam zamiar nakręcić jeszcze, stworzyć materiał o tej Międzynarodowej Organizacji Kynologicznej oraz o dwóch organizacjach, tej angielskiej, brytyjskiej i amerykańskiej, które do nich nie należą. No ale to już inne tematy. Masz pytanie? Zadaj. Możesz, udostępnij, poleć, opublikuj, wrzuć na swoje portale społecznościowe, zasubskrybuj, oceń, skomentuj. Powtarzam się. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.